Cześć, siemanko, z tej strony Mikol z kanału Duet Airsoft. Za kamerą jest Maciuch, witamy go bardzo serdecznie. A w dzisiejszym odcinku kolejna recenzja, tym razem Colta 1911 od Wella. Jest to najtańsza replika Colta 1911, jakiego w ogóle znalazłem. Na Gunfire'ze go znalazłem i kosztuje 80 zł. Jest on tak naprawdę wykonany w całości z polimeru, bo nawet spust jest wykonany. Chyba jedyne, co jest metalowe, to jest zawór, gdzie się wkręca butle CO2 i bebechy. Jedyną częścią ruchomymi w tym to jest spust, blokada, która jest tutaj. Tu. Ją trzeba kliknąć i przesuwać za każdym razem. Z tyłu jest odbezpieczona, z przodu jest zabezpieczona oraz jest ruchome też jest spust do wyciągania magazynka. Magazynek jest ruchomy. I to do butli, do kręcania. W zestawie dostajemy też kluczyk imbus do odkręcania właśnie tego zaworu, można powiedzieć.
Ale wieje!
Jest taka butla CO2 12-gramową się tam wkłada. Wkłada i zakręca. Ja już to robię, jak już robimy, to robimy. Teraz odbezpieczamy, strzelamy gdzieś. No, jest gaz dobry. Tak, zamek jest nieruchomy, jak już wcześniej mówiłem, jest bardzo sztywny ten pistolet, ale jest leciutki dzięki temu i bardzo łatwo nim w ogóle manewrować. W zestawie są trzy magazynki, ja już jednego zgubiłem, znaczy kolega, znaczy ja, ale potem kolega teraz go ma. Są trzy magazynki, ja mam dwa. Najlepiej to ładować szybko ładowarką. Tutaj od tyłu jest takie specjalne wcięcie, aby klikać tam i ładować. Magazynek bodajże mieści gdzieś koło 14 kulek, tak, 14 kulek mieści jeden i drugi, trzeci. Ja, jak już mówiłem, mamy teraz tylko dwa magazynki, bo ja jeden zgubiłem, jak strzelałem tym pistoletem.
I przez to Maciuch nie ma.
Tak, dokładnie, przez to Maciuch nie ma. To ubieramy gogle i idziemy strzelać. No to idziemy. Mamy, to idziemy.
Akcja.
Odbezpieczamy i strzelamy.
Koniec kulek. Ale mamy od tego drugi magazynek i trzeci. Ale to jest jazda. I już się skończyło. A więc podsumowywując, replika dla początkujących jest bardzo dobra. Nie ma tu żadnego blowbacka ani innych zabawek, żeby było realistyczne. Jest mała, poręczna, z polimeru, bo z polimeru, ale jest poręczna. Tania zdecydowanie. Polecam ją tak naprawdę każdemu młodemu i zaczynającemu granie. Są magazynki fajne, małe, zgrabne. Jest to mocna replika, bo podaje producent, że ma 420 FPS-ów. A więc bardzo polecam. No to cześć!
A więc kliknij ten czerwony guzik na dole, czyli subskrypcję. Kliknij również dzwoneczek, który jest obok niej, oraz łapkę w górę, jeśli Ci się podobał ten film. Dziękuję Ci za uwagę, cześć!